Siemanko, z tej strony Lesiu Urbex i zapraszam Was na kolejny ciekawy materiał z kolejnej wyprawy. A więc znajdujemy się w środku. Niestety nie możemy pokazać budynku z zewnątrz, ponieważ chcemy po prostu dochować anonimowości tego budynku. Obiekt jest dość spory. Niestety też nie możemy tutaj głośno się zachowywać, bo jest to nieopodal zabudowań.
Oczywiście kolega Lesiu, Urbex.
No, tu jest Bartek.
Siema.
Siema. Generalnie tu jest dużo ciekawych fantów. Zobaczcie, jakieś książki. Zobaczcie, z których to jest lat. Na przykład tutaj.
Gaśnicę włożyłem.
To jest z 73 roku książka. I takich, zobaczcie, takich książek tutaj jest od gruba.
Roman.
Jest ich bardzo dużo. Ogólnie oczywiście budynek jest piętrowy.
Jest trochę tego. Tutaj chyba była ten, łazienka czy coś.
Tak, tutaj no, bo są takie, widać...
Kostki, nie? Widać, że...
O, tutaj jest drugie wejście, takie, ale taki mini strych. Takie zachowanko, nie?
No. Patrz, jeszcze masz od jajek ten wykłaczankę czy od
No. Są faktycznie.
Pokaż jeszcze.
Patrz, stare butelki nawet po jakimś mleku chyba, czy coś, widzisz?
No.
Tam właśnie są, o.
Czekaj, przejdzie. Pokażę ten.
No.
O kurde. Jest tego, gaśnica, ty.
Tak?
No.
Tutaj jakieś szafeczki. Ale to puste wszystko. O, tutaj była na pewno łazienka. Ale to jest już wszystko w stanie tragicznym. O, tu jeszcze jakieś części elektryki pozostały.
A więc ja wam, widzowie, przypominam, żebyście zostawili koniecznie Łapeczkę w górę, subskrypcję, grzyka i zapraszam was do samego świata.
Tutaj jak widać... O, jeszcze mamy kibelek.
I dajcie znać w komentarzu, czy byście chcieli dalej takie filmy oglądać. Będzie to teraz spoko, nie? Więc koniecznie dajcie znać w komentarzu i udostępnijcie ten kanał.
No tych pomieszczeń troszeczkę jest tutaj.
Zapraszam was dalej do oglądania.
Tutaj jakieś krzesła. Ogólnie no obiekt no niby jest taki duży, ale tutaj
Znajdujemy się w kolejnym.
no jakieś kartki. Tu nie będziemy pokazywać, żeby tu jakieś imion i nazwisk nie było widać. Tu jest widać kolejne zachowanko do strychu. No zobaczcie.
Znajdujemy się w kolejnym pomieszczeniu.
Tutaj to troszeczkę tak na przypale chodzimy, ale no ale nic nie poradzimy na to. Co to jest?
Kolejne tutaj jakieś podnoszę.
W jakimś filmie chyba. Mamy kolejne puste pomieszczenie. Tu mamy kolejne zachowanko. Ogólnie pokażę wam jeszcze na dole. Są takie stare gazety, z chyba perelowskie nawet. Ale z roku to nie wiem dokładnie którego.
Nic nie ma. O, gazeta jest.
Tu byliśmy.
O kurde.
Co tam?
Gazeta jaka stara.
Czekaj, pokaż.
Zobaczcie. Patrz. Zobacz.
Czekaj, z którego to jest roku? Może będzie widać. Tutaj jest, tutaj patrz. 2006, piątek, 8 grudnia.
No, 2006 rok.
Czekaj. <clears throat> O, widzicie? Piątek, 8 grudnia 2006 rok.
O kurde. Stara, nie?
No. Znaczy nie aż taka stara, ale no dość stara.
No nie aż taka stara, ale...
<laughs> O, tam jest kolejna, patrz. Uważaj na głowę, nie? Zobaczymy tutaj. Tutaj jeszcze jakieś przewody są. Tu jest z 2008 roku, z 11 lutego.
Tak?
No.
Gazeta?
Tak.
Z którego roku?
Z 2008.
Ty macie kolejne
O kurczę.
z
Tutaj mamy jakąś rozdzielnię. W sumie ten licznik to już wygląda na w miarę taki jeszcze nowy, zobaczcie.
2000 roku.
Nawet blomba jest.
No.
Ale niestety jest odłączony.
Nie aż taka stara, ale zawsze coś, nie?
Korki, łącznik. Ale te dźwięki tutaj to naprawdę są schizujące. Jak ta blacha puka. Tutaj jest wejście na strych ogólnie. Ale tam nie będziemy wchodzić, bo ten strych nie wygląda za dobrze. Te deski już są w sumie takie poparciałe. Czekaj, żarówka. Idziemy do piwnicy, czyli do ostatniej kondygnacji budynku w sumie, nie? No.
Tylko nagram, jak idę przez schody.
No, dawaj.
Idziemy do piwnicy.
Ładnie. Też jakaś książka jest stara. Ale coś mi ostrości nie chce złapać. Jakaś. No więc jesteśmy tutaj w kolejnym z pomieszczeń. O, patrz Bartek, ty, piec kaflowy. Jakieś kartony.
O kurde.
Jest trochę, co?
Zobaczcie. Kominek tutaj był.
Znaczy to ten piec kaflowy taki w sumie, nie?
No, no, no.
Tylko taki z tych starszych.
Patrz, to jest stary książek. Naprawdę.
No tu jest gruma akurat książek, nie?
Noc wielkiej. Właśnie.
Zostawcie mnie samego teraz.
Roku. Roku nie ma. Roku nie ma. Ale nie wiem.
Ej, patrzcie na to.
Co?
Kwiat z placu teatralnego.
No jest naprawdę tego dużo tutaj, nie?
Opowieści. No, jest troszeczkę.
Patrz, gazeta.
Jakaś
Roku też nie ma.
płytka. O kurde.
No jest trochę.
To jest po francusku chyba.
Zobaczcie. Francuska?
Tak.
Ta książka?
Mhm.
Cena książki 120 zł.
A to na stare jeszcze, nie?
No, no.
W sumie ona wygląda tak, jakby z biblioteki była, nie? Patrz, z jakimś takim podstemplowaniem, widzisz?
Tak, tak. Ja. No i wiadomo, nie?
Ale tutaj z biblioteki? A w sumie możliwe, nie?
No jednak willa, nie?
No, może ktoś po...
Dobra, idziemy do piwnicy teraz.
Tak.
Piwnica chyba ostatnia z pomieszczeń, coś takiego.
Tak.
Dobra, idziemy do piwnicy. Zejdziemy, zobaczymy, co tu jest.
Idziemy do piwnicy.
Uważaj, Bartek, żebyś tutaj się w ten kabel nie zaplątał, nie?
Dobra, dobra. No też.
To jest kotłownia chyba.
Pewnie tak.
Tu widzimy zachowanko do tego, do węgla.
Ten węgiel pewnie też tu był.
Tak.
Idziemy na lewo, nie?
Ale widać, że jakaś młodzież chyba tutaj przesiaduje, co? Zobaczcie, jakieś takie prowizoryczne ławeczka zrobiona.
O kurde. Patrz, jakiś piec.
Piec, no.
O.
A już widać, że słomiarze rozkradli, nie?
No, byli, nie?
Tutaj elementy jakieś na pewno.
Na pewno tutaj jakaś rura chyba.
Tak.
Nie, rura tu jest do komina.
Jest, no. Ty, patrz, on nawet chyba z komputerem był.
No.
Tak, patrz. To w sumie nie taki stary już jeszcze, nie?
No, zobacz, jak w środku wygląda.
No. No, piwnica jak piwnica, nie?
No.
Tutaj jakieś korki. Klapki, przepraszam. Łączniki.
I więc tutaj widać, że kotłownia była.
Tak.
No i jest faktycznie. Idziemy dalej.
Mam jakieś zachowanko kolejne. Ale jest tutaj strasznie zimno. Jest tutaj straszny zapach wilgoci.
No tutaj strasznie zapach wilgoci, nie?
No, ale bardzo śmierdzi, co?
No, patrzcie, rurki. To są chyba tak.
Uwaga.
Do podnoszenia wody czy jakoś tak, nie wiem. O, pewnie woda chyba była.
Tutaj jest jakieś takie pomieszczenie puste. Cicho, ej, ej, ej. Nie, to wiatr. Tutaj mam jakiś element. To nie wiem, to w sumie, to mogłaby być część pieca w sumie, nie? Zobacz. Bo to w sumie też takie z kafelek zrobione, nie? I gliną polepione tutaj.
No, patrzcie.
No.
O kurde, co to jest?
To jest od szamba, wiesz? To jest chyba do szamba.
Aha. Możliwe, to szczotka, no.
No.
Cicho się. Ta blacha u góry, co?
Chyba tak.
Nie wiem.
Możliwe.
Lampa.
No jest tutaj naprawdę, <laughs> no tak dość strasznie.
No i tutaj wszystko jest chyba tyle, nie?
No tutaj to chyba tak z grubsza wszystko, nie? No to co, idziemy powoli do miejsca początkowego.
Do góry, nie?
Jeszcze kable miedziane, patrz. Tutaj wszystko pozabijane. Tutaj mamy jakiś stary ten. Tu byliśmy.
Byliśmy.
O kurde.
A, się skaleczył. Patrzcie na te klasyczne drzwi. Przepraszam, retro drzwi. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie, nie, nie świeć tam, nie świeć, nie świeć. Dobra.
Dobra.
A więc to już wszystko w tym materiale. Jeżeli materiał się podoba, zostaw suba, łapkę w górę, dzwoneczek i zapraszamy na kolejne ciekawe filmy. Na razie.